Zapraszam na filmik o tematyce Sokrates Cafe. Mateusz Lembicz. W dzisiejszym filmiku chciałbym omówić temat, który pojawił się na poznańskim Sokratesie, czyli temat różnica między wiedzieć a rozumieć. Te dwa słowa reprezentują odmienne stany poziomu świadomości. Według mnie tym bardziej zaawansowanym stanem jest rozumieć, gdyż rozumieć może odnosić się do naszego doświadczenia, przeżyć, odczuć i też do szerszej korelacji danego zagadnienia. Bo na przykład można o czymś wiedzieć, czyli mieć świadomość czegoś, ale nie do końca zdawać sobie sprawę z pewnych konsekwencji, czy też jeszcze z czym się je dane zagadnienie, czyli jak je jeszcze rozumieć, czyli po prostu chodzi o to głębszy stan świadomości i zrozumienia tego, czy że tak powiem, pogłębienia danego zagadnienia. Także wiedzieć można wiele rzeczy, natomiast rozumieć to już jest zupełnie inna sprawa. Właśnie, że to jest ten głębszy, to jest głębsze niż wiedzieć. Wiedzieć można dużo rzeczy, ale niekoniecznie powiązać je z jakimiś konsekwencjami, czyli szukanie takich punktów wspólnych. Jeżeli ja rozumiem, to znaczy, że ja widzę więcej punktów wspólnych, czy jakąś drugą, trzecią czy czwartą stronę medalu, a wiedzieć mogę tylko jakiś ułamek, niekoniecznie wszystko. Jeżeli ja rozumiem, to znaczy, że znam sprawę z różnych perspektyw. Czyli po prostu też mogę spojrzeć z innego punktu widzenia, niekoniecznie od tej takiej, że tak powiem, suchej strony, że mogę po prostu tylko wiedzieć, ale rozumieć to jest jakby szersze spojrzenie z wielu perspektyw właśnie. Tak rozumiem te słowa wiedzieć i rozumieć. Wiedzieć, czyli mieć świadomość danego zagadnienia, ale niekoniecznie jakby odczuwać go z kilku perspektyw.
Natomiast rozumieć to jest właśnie to głębszy stan, jakby to powiedzieć, znajomości danego zagadnienia, że to jest związane z przeżywaniem, odczuciami i doświadczeniem. A jak wy rozumiecie tą różnicę między wiedzieć a rozumieć? Tę chwilę daję wam dla was, żeby sobie to przemyśleć. A tymczasem to by było na tyle. Bardzo dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.